Dzień dobry. Witam Was w deszczowy poniedziałek ranek. No widzicie, co tutaj mam, jakich mam nowych mieszkańców. Mam pięć kaczuszek, kupiłam od takiego pana niedaleko. Teraz damy im tą całą mieszankę. To już jest, słuchajcie, trzecie śniadanie ich, tak? No, proszę. Trzecie śniadanie. Wieczorem, tak o jedenastej, znaczy w nocy. Późnym wieczorem jedenasta. Później o czwartej wstałam, to o czwartej im dałam. O siódmej jadły. No i teraz chyba jest godzina dziewiąta, coś takiego. Wcinać, wcinać. Skubią się trochę. O.
Na razie siedzą tutaj. Muszę im kupić dzisiaj. Myślałam, że mam w domu, ale nie mam. Żarówkę czterdziestkę zwykłą, nie? Bo tutaj ta LEDowa to tak nie bardzo im daje. I już po, po zabiegu, nie? Zaraz będzie wszystko zjedzone, zaraz będą pić. No, pięć zwykłych kaczuszek. Mam jeszcze tutaj obok kolejnych gości, zaraz też wam pokażę. Tutaj mamy kolejne cuda. Yy, ja nie wiem, ile tego jest. trzydzieści? czterdzieści? To są zwykłe i broilery. Zwykłe i broilery. Im też damy. Zobaczycie, jak się rzucają na to. Lubią. No. Trzeba im często sprzątać. O. Zaraz im tutaj zacznę wymieniać, wiecie. Chyba jakieś gazety po prostu podłożę. I będzie tyle. Też od lokalnego pana, tu taki pośrednik bardziej jest niż, wiecie, hodowca. On tutaj widzę jeden kurczaczek taki coś nie bardzo. Tamten z boku, ten. O, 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 ten tutaj coś z nim. Albo się najadł. No zobaczymy. O, i takie mam zajęcie teraz. Te się już chlupoczą. Kaczuchy. Je, dobrze, je. O, to zaraz urośnie, to trzeba będzie przenieść. Jesteśmy u moich yy, przepiórek. dwanaście ostatnio zakupiłam. Dwie jeszcze <clears throat> samiczki.
Teraz mają chyba przerwę, mają teraz znoszenie jajek, ale już mi sporo zniosły. Więc, więc jest dobrze. Aktualnie mam dwanaście. Może coś podbiorę im i będę i, i wysiedzę. Zobaczymy. No i co? Polecam jajka e, przepiórcze. Kiedyś o nich opowiadałam, ale nowi widzowie muszą wiedzieć, że jedno jajeczko przepiórcze to tak jak trzy, mm, tak jak trzy kurze. Ma, mają tyle wartości odżywczych. O, to jest ten, ten z krzywą szyją. To jest, yy, sama go wyklułam dwa, dwa lata temu, także dwa lata już ma. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze zaproponować taki kanał. Kobietki, która się przeprowadziła do Kataru, wyemigrowała tam z mężem, synem, psem, dwoma psami i kota to tam znalazła. Tak, znalazła na śmietniku, przygarnęła teraz kolejnego. O się. Teraz kolejnego przygarnęła, poszkodowanego przez los. Pani Kurpianka na pustyni. Wejdziecie do niej i po prostu tam jest inna rzeczywistość. Kobieta pokazuje swoje własne życie, porównuje życie tutaj w Polsce do życia w Katarze, w kraju arabskim. Buduje, poza tym buduje tutaj dom w Polsce i też opisuje ceny, jak to swoje, swoje potyczki z, z panami od budowy i takie różne, także polecam jej kanał. Taki dzień jak dzisiaj. Szaro-buro, ponuro pada. Warto sobie obejrzeć jej kanał. Ona w ogóle pokazuje tam te zabudowania w Katarze, jeździ na pustynię, robi grille na pustyni, także zapraszam na jej kanał. A ja na dzisiaj to ja już się pożegnam, bo lecę swoje sprawy załatwiać, jeszcze po małego muszę do szkoły jechać. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.